Nadszedł czas, żeby prawidłowo przygotować rzepak do zimy. Wybierz produkt, który pozwoli Ci ochronić go przed najważniejszymi chorobami, takimi jak sucha zgnilizna kapustnych, czerń krzyżowych czy szara pleśń, oraz prawidłowo go wyregulować. Na czym polega prawidłowa regulacja rzepaku? Nie polega tylko ona na obniżeniu, zmniejszeniu pokroju roślin, ale przede wszystkim na wzmocnieniu systemu korzeniowego oraz zbudowania zwartej rozety, co w efekcie pozwala na wysoką zimotrwałość oraz łatwiejszą regulację pokroju i kontroli pokroju roślin wiosną. Najlepszym produktem do zastosowania jesienią w rzepaku ozimym jest Caryx. Produkt, który pozwala na bardzo dobrą ochronę fungicydową oraz prawidłową regulację. Substancje czynne zawarte w tym produkcie to chlorek mepikwatu i metkonazol. W wyjątkowej i oryginalnej formulacji, która pozwala na jak najlepsze przyswajanie substancji przez roślinę, długotrwałe działanie i przede wszystkim oczekiwany efekt. Z dobrej praktyki rolniczej wiemy, że najgorzej jest robić coś dwa razy albo robić poprawnie. Dlatego wybierz oryginalny produkt sprawdzony przez lata. Wybierz Caryx. O najlepszym fungicydzie z funkcją regulatora wzrostu już wiesz. A jeśli potrzebujesz więcej informacji, odwiedź naszą stronę i zaobserwuj profil.